High like a pyramid.
Freemason.
A więc cześć siemanko, jestem PetroX, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj witam was w takim nietypowym odcinku, ponieważ takiego odcinka jeszcze nie było na moim kanale, w którym będziemy oglądać największe kompilacje największych faili w Minecrafcie. Tak, takiego odcinka jeszcze nie było na moim kanale, tak jak mówiłem już wcześniej. Więc jeżeli wam się spodoba taka seria, to wpadajcie tam na dół i zostawiacie łapeczki w górę. Jeżeli taka seria wam się spodoba, myślę, że dziesięć łapek pojawi się kolejny odcinek z tej serii, więc wpadajcie tam oczywiście tam na dół i lajkujcie, żeby wam ta seria przypadnie do gustu. I jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chciałem was zaprosić do subskrypcji kanału, ponieważ lecimy po dwieście subskrypcji. Myślę, że takim dobrym prezentem na Dzień Dziecka będzie dwieście subskrypcji. No, niecały tydzień jest do Dnia Dziecka, ale jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to trzydziestego maja odbędzie się dwanaście H Lives z przedłużaniem złotówka pięć minut, więc kto jeszcze nie ustawił sobie przypomnienia i nie zostawił łapeczki, to macie na dole, będziecie mieli link do tego live'a, więc co, trzydziestego maj, y, godzina dwunasta, dwanaście H Live z przedłużaniem, pięć, y, złotówka pięć minut, więc bez zbędnego gadania przechodzimy już do oglądania. Yo! Dobra, więc my znajdujemy się na YouTubie, mamy już odpalony filmik The Ultimate Minecraft Fail Compilation. Ja już tylko sprawdzę głośność, tylko czy jest git.
Like and subscribe in the next five seconds or creeper
Jest git. Dobrze.
Careful, Craig.
I got two of them. I got two of them.
Nice, nice, nice.
I got two.
No, great!
To trzeba potrafić.
I fucking fell as well!
Easy, do Alt F four. <laughs> It's looking fine, kind of now. If we... Let's just dig straight down. Fuck it.
Wpadnie do lawy, jak nic. Albo do cave'a. Tego można być powiedzieć, nigdy się nie kopcie pod siebie.
Hurry. No, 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 no.
Go back to, uh,
Ja raz już mi się tak zdarzyło, pamiętam.
Need to add it with the other donkey.
Uh, bye, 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 bye. Bye, bye, bye,
You pushed it towards me! No!
Oh.
You pushed it towards me! You... You killed... You killed me! You killed me!
Dobrze, że u nas na serwerze ekipy nie ma ten, że za zginięcie dostaje się bana na przykład na jakieś pół godziny albo coś, bo tak to niektórzy by długo z to nie pograli na, na tym serwerze. Ale dobra, mniejsza.
Yeah, but
Ej, to było takie unlucky, nie? Strasznie.
Was das ist?
To było strasznie unlucky. Ała, moje uszy.
You got any pants?
Myślałem, że uderzy to golema, nie?
You should fight the Iron Golem. Genius.
Dobra, jednak. Jednak to zrobił.
I was kidding!
Tengo una idea, espérate, a ver si puedo colocar aquí.
Nie uda mu się.
Vale, ¡ah! Grande, grande, máquina, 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 justo. ¡No!
Si hay un cofre, pero ya lo encontré.
Minecraft name is different.
Jak on to przeżył?
Darn, I'm sorry. Dang it, I should have fixed that. What are you doing with me? I'm putting you in the mo- <gasps> No, Family Crafted, no!
Czemu się daleko...
Oh,
Mniejsza, mniejsza z tym.
Gotta find this out. <gasps> Is that it?
Ładnie się tam na cheatach gra.
I wanna fucking do it.
No! Pasó si era este hijo de puta de acá. No. ¡No, amigo!
Aha, on na hardkorze grał i pół serca miał.
No, amigo!
Oj, oj. Unlucky. Czemu on T N... I nie wyjdzie. I zginie. Albo ten pia... A wiedziałem, że nie zginie. Że zginie. Wiedziałem, że zginie. To było bardziej... więcej niż prawdopodobne. Oj, oj. Kujciaciek wpadł do lawy.
Ah bah de toute façon tu vas pouvoir nous donner vu
Okej. Nie, nie uda mu się. Dobra.
I ain't no bitch. I am a bitch. I'm a little bitch.
Wiedziałem.
Uh, guys, thanks for watching the stream. Appreciate it.
Wiedziałem, że się skończy. To nie ma... To nie mogło się udać. To, to już było prawdopodobne, że to nie może się udać. Sam tytuł filmiku wskazuje Minecraft Fake Compilation, to to było wiadomo, że to się nie uda. Ale, ale dobra. PogChamp. To było mądre zagranie.
Okay, how do I fix the mistake that I just made? I can't? Control Z.
Hi, I made a mistake. I just deleted all my items.
Pokemon Master.
No! No!
Did you die?
Let me out! No! <laughs> Oh no!
Oj, oj.
So, wo ist er? Da.
Guck einfach
Leute, wer ist jetzt grün?
Ah, nein, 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 nein.
Oh mein Gott, oh mein Gott!
Oh mein Gott! Es ist tot! Es ist tot! Es ist tot!
Nein!
Es ist tot!
Me caeré agua,
Ale lagi. Nie kop się pod siebie.
Ui, ui, ui. Ui, ui, ui.
A mówili, nie kop się pod siebie.
Vámonos, vámonos.
I tu wybuchnie kri- A, bo, no, no.
Pero no!
Mówili, nie kop się pod siebie. Mówili. Ale ktoś nie posłuchał ewidentnie.
Mi perro que... Cómole, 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 cómole. Coño, perro. Pero si te chaval, hijo de puta.
No, no, Znajdziesz sobie kolejnego pieska. Nie wejdzie na to. A, wyszedł. Ale spadnie do lawy. Albo kopiąc kwarc wpadnie. Albo tak wpadnie. Nie. Żeby... Żeby nie było, nie oglądałem tego wcześniej. Jak padłem na pomysł, żeby to nagrać, szukałem... Szukałem jakiejś kompilacji i mogę przysięgać, że tego nie oglądałem jeszcze, więc zostawiłem sobie specjalnie na odcinek. Ja nic nie wiem o, o tym odcinku w Rajczo, tak, tak żebyście nie pisali, że no, żeś wcześniej obejrzał i teraz już wiesz po prostu co jest i teraz tak mówisz, że o kurde, teraz to będzie to. Nie, ja tego nie oglądałem.
Oh, Janet? <laughs> Wait a second.
You know, torches really aren't that useful in Nether because everything's on fire. Oh shit.
Cleric. Wäre halt schlauer, jetzt schon direkt mit, also, na, ich hätte schon jetzt da mitnehmen können. Damit wir wenigstens eine F I-Axt haben.
PogChamp.
Regardez. Presque.
A, za nim wybuchł Creeper.
Halloween será.
Ja się dziwiłem, o co chodzi, a to za nim Creeper wybuchł.
La puta. No estás, tío. Rip.
Sí, dice que ahora dice que está dentro.
To jest... Ale ciche jest nagranie w ogóle. Teraz dopiero tak usłyszałem, że to w ogóle tak ciche. Jak to jest słabo słyszeć, to, to nie moja wina, to, to nagranie jest tak ciche. Chyba że ja mam tu przyciszone. Chociaż nie obiecuję. A jednak. Czyli to jestem debilem.
No, are you serious? Oh yeah, they have N B T tags, don't they?
Więc przepraszam was.
Oh, dude.
Więc przepraszam, początek może być cichy, ale przepraszam, to ja, to mój błąd. Przepraszam, naprawdę.
Dude.
Przyznaję się do błędu.
I need a mine. I gotta find a place to start digging.
Karamba.
Hello, I have a complaint to make to the city.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Coś go zabiję zaraz.
Dude, we have a lot of fun on this show. <laughs> Now let's ride. Oh, this is so fast. Wait, what? Wait, whoa, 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 hold on, hold on, hold up, hold up, hold up, whoa, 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 whoa.
Zabił psa wagonikiem. Znicz dla pieska. Zabił pieska wagonikiem.
P-Dog, did I just run over P-Dog with a car?
Są i takie przypadki.
Please, no.
Nein, Mini-Pigman, nein!
Ja, du wurdest von dem billigsten der billigen Mobs getötet.
Oj, oj.
Pigman macht aber viel Damage.
It would be a shame if there were not.
O, Micro Beta jeden kropka zero, o kurde.
Why is the lava casting down this mountain?
Nie, spadnie. Spadnie z schodu zaraz.
Uh, Travis probably put it there.
Spodziewałem się to, że spadnie.
Like the little gremlin he is.
To było więcej niż pewne.
Spikes, wenn ich da immer wieder hingehe.
To było więcej niż pewne.
Na, bist du sicher, dass das an den Schafen liegt oder weil du Gerade zwischen zwei Chunks stehst. Weil, ähm, es gibt ja.
Oh nein. Sag mal, welcher Idiot hat denn hier... Oh, das gibt's doch nicht! What the f...
Hat jemand.
That's if I wanna go down, you go up, these stairs. All right. Oh, fuck.
Zginie, prawda? Prawda.
I got hit so hard! No!
Way. These aren't uh, pillagers.
Oh god. Raj, help. Shit. Shit, there's like five of them. What do I do? What do I do?
Shield up, shield up, shield up.
Oh no!
A więc co, to było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc jeżeli wam się spodobał ten odcinek, to oczywiście powiedziałem, że wejdźcie tam na dół, zostawiacie łapki w górę, dziesięć łapek i pojawi się kolejny odcinek z tej serii. Możecie o- oczywiście też w komentarzu pisać, z jakich innych gier chcielibyście zobaczyć jakieś fail compilation i inne. Tam w komentarzu piszcie i zostawiacie oczywiście subskrypcję na mój kanał, ponieważ no, może do końca czerwca wbijemy te dwieście subów, więc co? Wpadajcie oczywiście do niego na kanał, tutaj w karcie i, i w, w opisie będziecie mieli link do niego, ponieważ od niego właśnie będę brał te różne kompilacje minecraftowe, Minecraft Royale, kanał, więc co, do zobaczenia, cześć, do następnych, yo!